Hej kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. I dzisiaj głównym bohaterem tego filmiku będzie paletka Huda Beauty i jest to Coral Obsession. Jest to mała paletka ta dziewię- z dziewięcioma cieniami. E, pokażę Wam, jak wyglądają swatcha tej paletki, pokażę Wam e, wykonywaniem tego makijażu, który mam właśnie na oku, a także powiem Wam po prostu, co o tej paletce myślę, jak ona wygląda i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że filmik będzie dla Was przydatny, także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania dalej. Tą paletkę kupiłam jakiś czas temu, bodajże w grudniu, tak, w grudniu. Pokazywałam ją zresztą Wam w haulu, który tutaj wyjedzie Wam karta, jeżeli go nie widzieliście. Jest to paletka, którą udało mi się znaleźć w T K Maxx, czyli w znacznie niższej cenie. Także od razu Wam powiem, że warto czasami zaglądać właśnie do T K Maxx, czy na stronę, czy do sklepów, dlatego że czasami możemy znaleźć właśnie tego typu paletki i jest tam w ogóle znacznie, znacznie więcej kosmetyków, wiecie, takich droższych, bardziej znanych marek, ale Huda Beauty też tam się od czasu do czasu pojawia. I spokojnie możecie kupić, paletka jest jak najbardziej oryginalna, nic się z nią nie dzieje, jakość cieni jest jak najbardziej właściwa, nie jest jakaś przestarzała czy cokolwiek, także spokojnie możecie właśnie znaleźć Huda Beauty w T K Maxxie. Jest, są to oczywiście takie, wiecie, złote strzały, ale da się. Paletka, kochani, jest wykonana z kartonu, jest to opakowanie kartonowe i osobiście i prywatnie bardzo lubię te kartonowe opakowania. One są naprawdę bardzo dobrej jakości i mam wrażenie, że one troszeczkę lepiej chronią cienie niż w rzeczywistości te plastikowe. Ja tutaj mam starą paletę Huda Beauty, e, która, no to jest ta duża paleta, ona jest znacznie cięższa i ona też ma kartonowe opakowanie i ja tą paletę mam ze cztery lata mniej więcej, dosłownie. I zobaczcie, że ona tutaj ma lekko jak gdyby obtłuczony róg, dlatego że ta paleta mi po prostu upadła z dosyć sporej wysokości na ziemię i bałam się ją wręcz otworzyć, bo mówię lusterko albo cienie poszły. Nic się ani lusterku nie stało, ani cieniu. Ten karton jak gdyby dobrze asekuruje te cienie. W paletce, kochani, mamy oczywiście lusterko tej wielkości oraz dziewięć cieni i siedem cieni są to cienie matowe, natomiast dwa cienie są to cienie metaliczne, takie lekko pobłyskujące. I są to cienie, które naprawdę przepięknie wyglądają na oku, przepięknie się błyszczą.
I rzeczywiście cudownie się nakładają i rozprowadzają i są świetnie napigmentowane. I teraz jeżeli chodzi o samą paletkę, tak jak wspomniałam, to jest dziewięć cieni i kolorystyka jest do siebie zbliżona, tak jak jest napisane Coral Obsession. I to są wszystko cienie w takich odcieniach pomarańczu, żółci, czerwieni. Wiecie, to wszystko jest takie przełamane i nawet te cienie, które są tutaj, chociażby ten najciemniejszy, to jest taki kolor rudawy, który również ma te takie podtony pomarańczy, bym powiedziała wręcz. Dosłownie jest to paletka, tak jak się nazywa, taka ona jest. No tutaj nie będziemy zbyt dużo kombinować. Wszystkie te palety, które są właśnie takie kwadratowe z Huda Beauty, są to palety, które mają zbliżoną do siebie kolorystykę. Tych zestawów kolorystycznych palet właśnie, które są tymi kwadracikami, jest mnóstwo. Są też cienie, które są nude, te nowe wersje, tam wychodziła ich mnóstwo, mnóstwo różnych wersji jest, więc warto sobie zajrzeć na stronę, jeżeli szukacie czegoś innego kolorystycznie. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie cienie, to zależy oczywiście, jaka to jest paleta i jaki to ma odcień. Natomiast jeżeli chodzi o tą paletę konkretnie, to tutaj brakuje na przykład cienia bazowego i to można by pomyśleć, że ten środkowy to jest cień bazowy, ale raczej nie, dlatego że zobaczcie, że wbrew pozorom, pomimo że on nie jest jakiś strasznie ciemny, tak, po rozprowadzeniu, ale to się nie nadaje kompletnie na cień bazowy, więc cienia bazowego nie mamy. Cieniem najciemniejszym jest ten. Teoretycznie można użyć tutaj właśnie w te kąciki zewnętrzne oka, ale nie czarujmy się, to nie jest cień, którym ja uzyskam ten efekt, który bym chciała, dlatego ja po prostu z jakiejś innej palety używam ciemniejszego cienia. Ale nie jest to problemem, ponieważ ja mam te cienie w każdej innej palecie. Jeżeli chodzi o jakość tych cieni, cienie są bardzo dobrze napigmentowane, to jest takie soczyste, wibrujące te kolory. Tak jak niektóre cienie po nałożeniu na oku będą wyglądali, wyglądały, jakbyśmy oglądali, nie wiem, jakiś film w jakości S D, tak cienie Huda Beauty będą wyglądały, jakbyście oglądali Full H D, tak? Ja takie dziwne porównanie robię, ale właśnie o to chodzi, że one mają po prostu kolory takie jak należy i te kolory rzeczywiście są transferowane pięknie na oko. Są to cienie, które są dobrze napigmentowane, które są takie w dotyku, bym powiedziała, bardzo przyjemne, takie nieco kremowe, aczkolwiek z kremowym, aczkolwiek nie są to kremowe cienie, bardzo dobrze zmielone, bardzo takie przyjemne i są, przez to, że są bardzo mocno napigmentowane, to pędzelka nie musimy w nich tam maczać i nim tam grzebać, tylko naprawdę dotykamy tym pędzlem i spokojnie transferujemy sobie cień na oko. Więc są to też cienie, które są bardzo wydajne i możemy ich używać przez bardzo, bardzo, bardzo długo. Więc to jest ich ogromny plus. Są to cienie, które przez cały dzień utrzymują się w stanie niezmienionym, czyli nie wchodzą gdzieś tam w załamania, nie wycierają się, nie blakną te cienie w trakcie noszenia w ciągu dnia, bo są cienie, które niestety, ale tracą na swojej jakości, tracą na swoim pigmencie. Tutaj nie ma tego problemu i te cienie wytrzymują od początku do końca w niezmienionym stanie, przynajmniej u mnie.
Oczywiście ja używam bazy pod cienie, więc to jest jak gdyby jasno i klarowne, że baza tutaj musi być, więc ten cień będzie się lepiej utrzymywał. Ale oczywiście jeżeli nawet ja wezmę i gdzieś tu się lekko, tak wiecie, po oku podotykam, bo mnie zaswędziało, to widzicie, że coś, to zobaczcie, że lekko coś tam zeszło na ten palec, ale w moim makijażu tutaj nie ma żadnego ubytku, tu się nic nie stało. E, mogę też dołożyć te cienie i spokojnie one się zblendują, nic się im nie stanie, e, więc nie powstaną nagle jakieś dziwaczne plamy, co potrafi się robić przy różnych cieniach. W trakcie noszenia też nie zmiksują się Wam, nie zrobi się jedna plama jednokolorowa, co niestety na przykład ma, bardzo często się dzieje z cieniami z Revolution. To jest świetna paleta na lato, na wiosnę, co jest oczywistością wręcz, ale to jest moim zdaniem też bardzo dobra paleta, żeby wprowadzić nieco koloru do makijażu, który jest bardziej stonowany, bo możemy właśnie wykorzystać jakieś drobne elementy do tego bardziej stonowanego makijażu. Jeżeli zastanawiacie się nad kupieniem jakiejś dużej palety, a nie mieliście wcześniej cieni Huda Beauty, to myślę, że warto jest zacząć właśnie od tych kwadracików, ponieważ są tańsze, a być może znajdziecie w nich zestaw, który będzie dla Was całkowicie wystarczający i nie będziecie wcale musieli wydawać dwa razy tyle na większą paletę. Cienie mają termin przydatności teoretycznie dwanaście miesięcy, ale bądźmy szczerzy, jest to taki termin bardzo umowny i cienie spokojnie dwa lata możecie używać bez najmniejszego uszczerbku na ich jakości. Natomiast jeżeli chodzi o dłuższe używanie, tą paletę, tak jak Wam wspomniałam, ja mam chyba ze cztery lata, mi się wydaje. I jest to paleta, którą naprawdę bardzo długo używam, ale ja do niej czasami wracam. I właśnie cienie po pewnym czasie, ale to jest naprawdę po długim okresie czasu, one robią się bardziej suche i mniej takie, wiecie, przyjemne, takie masełkowate. Robią się bardziej suche i bardziej sypkie, ale uwaga, nie tracą na pigmencie. I tutaj chociażby zrobię swatch pomarańczu i zobaczcie. Widzicie? Ten cień już nie jest taki przyjemny, nie jest już taki masełkowaty, ale dalej pigment jest i jest to mega, zobaczcie, ja to rozcieram i jest to mega pigment. Warto zauważyć również, że cienie z Huda Beauty fantastycznie się rozcierają i nie trzeba z nimi jakoś nie wiadomo jak się namęczyć, tam nablendować i nie wiadomo co robić. Naprawdę przy ruchach pędzelka bardzo ładnie same się rozcierają, robią tą mgiełkę, potem możemy tylko ewentualnie poprawić. Także kochani, zapraszam Was teraz na makijaż, który wykonywałam, właśnie ten. I na koniec jeszcze się widzimy, przychodzę do Was z podsumowankiem.
Zaczynam od bazy i jest to Topshop. Baza jest średnia, więc ja jej nie polecam. Jako cień bazowy niestety nie mamy tutaj nic, co moglibyśmy do końca użyć jako cień bazowy, więc ja po prostu użyję sobie białego cienia, dosłownie białego, e, z paletki Jeffree Stara Jawbreaker. E, tutaj jest biały cień.
I ja, kochani, zacznę sobie od tego cienia tutaj na dole, czyli tego żółtego. One bardzo ładnie się rozprowadzają, bardzo tak wiecie, delikatnie, ciach, ciach, szybciutko. To nie jest taka żółć bardzo mocna i zobaczcie, że ten żółty bardzo się różni od żółtego, który jest u Jeffree Stara. Tutaj jest Jeffree Star, a tutaj mamy Hudę. Ta z Huda jest to taki przygaszony, e, przygaszona żółć, taka lekka musztarda. Ja używam tego cienia tak naprawdę e, jako tylko dodatek, na który będziemy kładli czegoś, coś innego. Kolejny cień, który wybieram, to jest kolejny ten. Ja naprawdę delikatnie zamaczam tylko pędzel, dotykam nim o cień. I w tym momencie ten żółty jest tylko taką odrobinką mgiełką puszczony, więc tego żółtego tak naprawdę bardzo słabo widać. I właśnie o ten rezultat mi chodzi. I mam tip dla Was, jak oczyścić sobie pędzelek. Bardzo popularne są te gąbeczki w takich metalowych puszkach, o które czyścicie. Natomiast ja tego nie używam, ja tego nawet nie mam. Ja używam najzwyczajniej w świecie skarpetki. Tak, to jest skarpetka, tylko to jest ta taka pluszowa, miła skarpetka i jak widzicie, ona tu jest brudna. Dlatego, ponieważ ja o nią czyszczę pędzle. Może być to też, tak jak na przykład macie szlafroki, te takie flafiaste milusie, też bardzo fajnie się na tym sprawdza. Więc ja oto po prostu czyszczę pędzel i powiem Wam szczerze, że taka skarpeta, taki kawałek materiału jest znacznie delikatniejszy dla pędzla niż te wszystkie gąbki, a pędzel mam czysty. On niby jest zafarbowany, ale jest czysty i mogę spokojnie go włożyć w inny cień. Tym sobie tutaj troszeczkę od tej strony przyciemnię, a dalej polecimy tym ciemniejszym czerwonym. I teraz polecimy z tym, z tą czerwienią. To jest taka czerwień, koral. Ciężko nazwać, to nie jest typowa czerwień, ale bardzo ładny kolor. Ja ją nazywam tak, wiecie, w skrócie dla siebie czerwona, natomiast to nie jest typowa czerwień. Wracam do tego jasnego i tutaj brzegi lekko jeszcze nim rozmazuję, leciutko blenduję tym jaśniejszym pomarańczowym z dołu, który pierwszy robiłam, bo widzę, że poza niego mocno wyszłam, więc sobie dociągnę.
Nie umiem się malować, słuchajcie, w takim małym lusterku. Tu mam większe, ale też nie to największe, bo jakbym to większe postawiła, to bym miała tutaj wszędzie zastawione. Ok, i tu widzę, że brakuje mi tego, tej żółci jak gdyby. Potrzebuję troszkę więcej, więc sobie jej dołożę. Ja nie jestem make-up artist. Jeżeli coś mi brakuje, to sobie dokładam. Jeżeli mam czegoś za dużo, to to rozblenduję. Po prostu. Wiecie, nie, nie dostaję ciśnienia, że coś tam mi za dużo albo coś tam mi za mało. Nie będę się tym przejmować. Nie jestem make-up artist, tak? Więc wiadomo, że nie mam takiej wprawy. Większość z nas po prostu y, maluje się, kombinuje i tyle. No i widzicie, i teraz mam więcej pomarańczu. Użyję tego najciemniejszego, to jest rudy brąz, taki o. Dokładam sobie tutaj, przyciemniam to, co mogę. Cyk, jest troszeczkę inaczej już. Wiecie, po prostu te kolory są do siebie bardzo zbliżone, ale przez to, że one są zbliżone, używamy ich kilka, żeby w pewien sposób je wystopniować. Ok, to jest to, co powstaje po użyciu samych tych cieni, natomiast ja sobie przyciemnię kącik. Ja potrzebuję cienia, którym sobie przyciemnię oko. Ja tutaj akurat używam Jeffree Star Jawbreaker i przyciemniam po prostu brązem, który tutaj jest, ten kącik, i on u mnie będzie od razu lepiej wyglądał. I teraz musimy się zająć tą częścią. I ja sobie to czyszczę, możecie to wyczyścić korektorem, możecie to wyczyścić dobrą bazą. I moja baza ma nieco taki, wiecie, kolor e, jak korektor, więc ja po prostu to zrobię tą bazą. To użyję sobie tego dolnego cienia. Ja bardzo lubię ten kolorek, muszę Wam szczerze powiedzieć. On mi się bardzo podoba. I zobaczcie, jaki to jest ładny kolorek. On się ładnie e, błyszczy. Palcem naprawdę nakłada się super i ja lubię takie cienie nakładać właśnie palcem. Najlepiej mi się je nakłada, bo pędzel potrafi je spruszyć, potrafimy zgubić kolor, cokolwiek. Ja lubię używać jeszcze do tego cień od Jeffree Star i to jest właśnie cień, który nazywa się Jawbreaker. Ale to jest takie jasne, jaśniutkie złoto. Bardzo ładny kolor, widzicie? I on troszeczkę rozjaśni. No i tak mniej więcej prezentuje się makijaż. I y, czasami robię to bardziej w tą stronę, czasami robię to bardziej w tamtą, czasami zamiast używać tego żółtego, używam na przykład tego środkowego. Y, możecie stworzyć coś bardziej stonowanego, czyli użyć środkowy, ten tutaj cień. Dobra, kochani, na początku widzieliście mnie ze skończonym makijażem, teraz kończę i do Was wracam ponownie.
Wybaczcie, musiałam złapać łyka kawę i jeszcze gdzieś tutaj się najadłam fusów, fuj. Kochani, podsumowując, Paleta jest naprawdę świetna. Tak jak wspominałam, cienie są bardzo dobrze napigmentowane, nie trzeba ich używać na pędzlu nie wiadomo ile, cudownie się transferują z pędzla na oko, bardzo dobrze się blendują, doskonale się utrzymują, są bardzo przyjemne również w odczuciu, kiedy z nimi pracujemy, kiedy ich dotykamy i tak dalej, i tak dalej. Paletka jest bardzo ładna. Jeżeli tylko kolor tej palety Wam się podoba, to myślę, że warto ją kupić. Oczywiście, tak jak wspominałam w trakcie makijażu, ta żółć jest taka przygaszona, nie jest to taka typowa żółć wow, no ale ona jest dostosowana jak gdyby do reszty i nie ma się jakoś mocno z tego wybijać. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem albo tej paletki, albo jakiejkolwiek z tych paletek, które są tymi kwadracikami, ja to tak nazywam, to bardzo serdecznie Wam polecam. Uważam, że są to bardzo dobre palety i chociaż jedna taka mała paletka powinna znaleźć się w Waszej kosmetyczce, Waszej taletce, zwał jak zwał, dlatego że odczujecie jakość tych cieni i odczujecie jakość w makijażu. Ja mogę mówić o tej palecie jeszcze trzy godziny i nie usłyszycie niczego więcej oprócz samych achów i ochów i zachwalania i polecania, ale wynika to tylko i wyłącznie z tego, że ja naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam te palety. Nie używałam innych rzeczy z Huda Beauty, więc nie wiem, jak inne rzeczy się sprawdzają, słyszałam różne opinie. Natomiast jeżeli chodzi o cienie, ja jestem zachwycona, uwielbiam, kocham i myślę, że cienie Huda Beauty po prostu będą mi zawsze towarzyszyć, ponieważ dobrze mi się z nimi pracuje. Najzwyczajniej w świecie, jakie by to nie były kolory, zawsze dobrze mi się z nimi pracuje i, i ten makijaż zawsze dobrze wygląda. Nie zrobiłam sobie jeszcze krzywdy makijażem, jeżeli chodzi o paletę Huda Beauty. Ok, kochani, dajcie znać, czy macie jakąś paletkę Huda Beauty, czy używaliście, yy, czy macie zamiar może jakąś kupić, czy się na jakąś czaicie, że tak powiem. Także, kochani, dziękuję Wam serdecznie, że ze mną dzisiaj byliście. Czekam na Wasze komentarze oczywiście, będziemy tam sobie dalej rozmawiać. Jeżeli pojawią się jakiekolwiek pytania, to zapraszam również do komentarzy. A ja teraz się z Wami już żegnam. Życzę Wam cudownego, fantastycznego dnia. Przesyłam Wam moc buziaków. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia niedługo.